A i zaszło trochę przy tym. Coś wam chcę pokazać. Coś wam chcę pokazać, bo zrobiliśmy lampy na bazie projektorów Bi-led, czyli mamy krótkie i długie na LEDach. Mamy listwy LEDowe zamontowane do jazdy dziennej, których nie było. Dodatkowo z funkcją kierunkowskazu. A, zamykamy, zobaczcie, żadnych błędów, żadnych błędów nie ma. Poza tym ostrzeżeniem, że, że nie mam pasów zapiętych. Teraz zobaczcie, jak to świeci ładnie. Co jest ważne, słuchajcie, pokrywają się linie z lewej i z prawej lampy. Dodatkowo, zobaczcie, długie idealnie też jest w centralny punkt drogi. Nie świeci gdzieś tam po czubkach drzew. I to jest właśnie sztuka przy przerabianiu lamp, żeby po prostu zgrać krótkie i długie światła razem w momencie, w miejscu, gdzie mamy lampy dwużarówkowe, tak jak w tym przypadku. Wyjdziemy na zewnątrz, teraz Wam pokażę, jak to wygląda.